Dzień dobry. Dzisiaj będę robiła domową wędlinę w szynkowarze. Mam tutaj szynkowar na około, znaczy maksymalna ilość mięska to półtora kilo. Cały tutaj osprzęt. Potem Wam pokażę, jak to po kolei zrobić. Termometr. Taki fajny, z podziałką. I torebeczki takie foliowe, w których się mięsko tam w środku marynuje. Jak nie macie już torebeczek albo Wam się skończą, równie dobrze można wykorzystać czystą ściereczkę, którą tak samo mięso w nią trzeba zawinąć, schować i, i nie trzeba kupować tych folijek i niepotrzebnie wydawać kasy. I teraz Wam pokażę, jak ja mój schab zamarynuję. Mam taką mieszankę przypraw do sosów i mięs. Tutaj same naturalne rzeczy. Sól, pasternak, marchewka, pietruszka, czosnek, papryka, cebula, pieprz czarny, chili i kurkuma. To będzie. Ale dorzucę do tego jeszcze trochę papryki słodkiej i czosnku granulowanego. No i oczywiście sól. U mnie różowa, himalajska. I tu mam schabik, żeby przyprawy trochę bardziej wniknęły do środka mięsa, to wpierw ponakłuwam sobie ten schab z jednej i z drugiej strony. No i teraz czas na przyprawy. Sól. Jedna i druga strona. Z boku i z drugiego boku. Z półtorej łyżeczki wystarczy, wydaje mi się. Teraz ta mieszanka przypraw na oko. Mhm. Zaraz go jeszcze dokładniej oblepię. Teraz papryka słodka, mielona. Jednej, z jednej i z drugiej strony. I czosnek. Koniecznie. O, tyle wystarczy. No i teraz spróbuję z każdej strony odpowiednio mięsko poprzekręcać, no żeby jak najwięcej tych wszystkich przypraw tam do środka wniknęło.
Dobrze wygląda? Dobrze wygląda, już fajnie pachnie. O, i teraz Wam pokażę, co robimy dalej. Tak przygotowany akurat w moim przypadku schab. Zamarynowany na sucho, bo równie dobrze też możecie zrobić solankę. W następnym, następnym filmie za jakiś czas pokażę Wam, jak zrobić taką solankę. I w solance też z przyprawami, w lodówce może takie mięsko jeden, dwa, trzy dni nawet leżeć. I dopiero potem trafia do szynkowara. Ale ja zrobię dzisiaj tak na szybko. Mam mięsko i tutaj mamy tą torebeczkę. I teraz spróbuję swój schab zmieścić do tej torebeczki. Jakoś. Nawet ok poszło. I teraz ważna sprawa. Tak zamarynowane mięso musi leżeć w lodówce no minimum osiem godzin. A najlepiej, żeby sobie leżało dobę i dopiero potem trafia do yy, szynkowara. Więc składamy i wkładamy tutaj. O. Jakoś ładnie tam rozłożyć. O. Taki sprzęt. I dociskamy. Dużo mięsa, więc ciężko idzie. Bardzo ciężko idzie, nawet bym powiedziała. Ale się udało. I taki szynkowar trafia teraz do lodówki. No na te minimum osiem godzin. W tym czasie mięso będzie miało czas, żeby się ładnie zamarynować, przejść przyprawami i mam nadzieję, że będzie dobra wędlinka. Witam ponownie po kilkunastu godzinach. Yy, Mój schab już odstał swoje w lodówce. Zamarynował się ładnie, mam nadzieję. Kolejną rzeczą do zrobienia, kolejnym krokiem jest garnek z wodą. Jak najwyższy, żeby mniej więcej lustro wody było trochę ponad poziomem mięsa w szynkowarze. Są różne szynkowary, są też podłużne takie, więc musicie sobie popatrzeć, który Wam bardziej odpowiada.
I gotujemy wodę. Gotujemy wodę, nie może bardzo wrzeć, bo w zasadzie mięso musimy parzyć, więc myślę, że takie optymalne to jest około dziewięćdziesiąt stopni wody. I wkładamy szynkowar do garnka. Ja sobie wcześniej odmierzyłam odpowiednią ilość wody. No i tak jak mówię, nie może wrzeć, tak? Nie możemy tego gotować, więc musi sobie tak pykać powoli, jak rosołek na niedzielny obiad. Mam też taki termometr, właśnie już Wam go wcześniej pokazywałam. I teraz właśnie on będzie bardzo pomocny, ponieważ tutaj są odpowiednie rysunki zwierzaków. I akurat dla schabu temperatura odpowiednia to będzie osiemdziesiąt pięć stopni. I wsadzamy termometr, tutaj są odpowiednie dziury, o, do mięcha i parzymy. Dwie i pół, może trzy godziny, no też zależy, jakie to jest mięso, jak przygotowane, ilość tego mięsa w, w szynkowarze, no więc wszystko tutaj zależy, no ale trzeba sprawdzać, tak? Obstawiam, że za dwie godziny no już powinna temperatura być w miarę ok, ale myślę, że trzy godziny to jednak, no jak na te kilo trzydzieści schabu, no to będzie trzeba poczekać. No więc w tej chwili nic nam nie pozostaje, <laughs> można zająć się inną robotą, a szyneczka się będzie sama robić. Yy, witam ponownie. Po jakichś czterdziestu minutach temperatura oscyluje w granicy trzydziestu czterech stopni. I działamy dalej. Minęło już trzy godziny i dziesięć minut. Mięsko osiągnęło wymaganą temperaturę, dlatego wyłączamy garnek, <clears throat> woda przestaje się już gotować <clears throat> i można wyciągnąć już yy, cały szynkowar z wody. Jeszcze dwie rzeczy powiem, o których wcześniej zapomniałam powiedzieć. Yy, warto na dno położyć jakąś ściereczkę albo dwa, trzy ręczniki papierowe, żeby szynkowar za bardzo nie podskakiwał podczas yy, parzenia. I druga rzecz, oczywiście woda paruje w miarę upływu czasu podczas gotowania i warto, warto, trzeba ją dolewać. Najlepiej taką gorącą z czajnika, no żeby za bardzo nie zmieniać yy, temperatury. Teraz już wystarczy tylko cały szynkowar delikatnie i ostrożnie, bo jednak no gorący, wyciągnąć i odstawić.
Taki już odstawiony zostawiamy do wystygnięcia. Niektórzy mówią, żeby go schłodzić. Ja nigdy nie chłodzę, zawsze wolę tak na spokojnie zostawić do wystygnięcia. Jak już będzie zimny, można schować jeszcze do lodówki na trzy cztery godziny, wtedy te wszystkie soki, które tam są, e, po prostu ładnie stężeją i wędlinka będzie krucha, ładna, soczysta. No więc teraz pozostaje nam jeszcze kilka godzin cierpliwości i zapewne jutro, no bo już dzisiaj jest dwudziesta trzecia, jutro na śniadanie pokażę Wam, co z tego wyszło. Tak przygotowaną wędlinę musimy teraz wystudzić. Ja najczęściej zostawiam na cały dzień albo na całą noc. Niech ona spokojnie sobie stygnie w tym. Wtedy wszystkie soki, galaretka, która tam czasami się wytwarza, po prostu ładnie stężeje, więc wędlinka będzie krucha, soczysta, taka fajna do jedzenia. To chyba na tyle. U nas już jest dzisiaj dwudziesta trzecia godzina, <laughs> więc akurat przez noc sobie na spokojnie wystygnie i na śniadanie pokażę Wam, co wyszło i jak to wygląda. Po nocy w lodówce rozpakowujemy. Już tutaj wszystko ładnie się związało. Można wyciągnąć, o, ile soku. Ale chyba wezmę jakąś miseczkę, żeby wszystkiego tutaj nie zalać. Tak będzie lepiej. Gotowe. Kroimy teraz plasterek i zobaczymy, jak wygląda w środku. Tak wygląda. Dziurki oczywiście po termometrze. No ale muszą być. Smacznego!